Dzień dobry, moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Nikola i zapraszam Was do dzisiejszego odcinka. Na dzisiejszym odcinku pokażę Wam dziesięć typów nauczycieli, e, więc jeżeli odcinek Wam się spodoba, to koniecznie zostawiacie łapę w górę, suba z dzwonkiem, no i napiszcie w komentarzach, e, jakiego przedmiotu nienawidzicie najbardziej. No więc co, zaczynajmy!
Dobrze, ym, otwórzcie sobie proszę ćwiczenia na stronie sto trzydziestej dziewiątej. Zróbcie zadanie pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. I może jeszcze siódme na sto siedemdziesiątej siódmej. Dziękuję. To wszystko dzisiejszych zajęć, możecie się rozejść.
Dobrze, gówniarze, sprawdzimy sobie dzisiaj zadanie domowe. <laughs> Dobrze, e, wybieram numerek dwa. Kto jest numerek dwa? Klaudia, proszę. E, nie zrobiła zadania domowego? Jedynka. Julka, może ty masz, bo jesteś chyba trójką, tak? Ojoj, nie widzę liczb, niestety jestem ślepa. Jedynka. Bartłomiej, a ty masz wszystko źle. Jedynka. Co to za umysł w tej klasy? Nic nigdy nie umieją. Znoszę weto do pani dyrektor. Dobrze, yy... nie wchodzicie, siadać, przerwę jest dla nauczyciela. Tłumaczymy dalej. Yy, dziewiętnaście plus czterdzieści cztery yy, pomnożyć przez dziewięćdziesiąt pięć razy sześćdziesiąt dwa. Yy, I to jest zadanie na lekcji. Robicie to w tym momencie i teraz zadanie domowe dyktuję. Yy, dobrze, zróbmy sobie tak, może zadanie ze strony o dwudziestej dziewiątej, tak mi się yy, otworzyło. No to tak, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa y, od dziewięćset czterdzieści dodać dwa pomnożone przez sześćdziesiąt siedem do potęgi piątej. E, I to jest bardzo łatwe zadanko, więc zamywam jeszcze sześćdziesiąte siódme na stronie dwunastej. E, dziękuję, to wszystko z tych zajęć. E, poproszę tak, żebyście zmazali tablicę, potem zasuwali kresła, posprzątali. Nikt nie wyjdzie z tej klasy, dopóki nie będzie wszystko wysprzątane na błysk.
Dobrze, wpiszę wam dzisiaj test. Hmm. A za tydzień macie wszystko zajęte. Oczywiście y, ja znam y, prawo Marcina, e, więc jako dobra nauczycielka nie wpiszę wam tego testu. Możemy chyba ominąć ten test z tego działu. Więc w następnej lekcji po prostu przejdziemy do następnego.
Dobrze, dzieci, witam Was na kolejnej lekcji matematyki ze mną. Wyczuwam negatywną energię od Magdaleny. Magdalena, powiedz mi naszej klasie, co takiego w twojej głowie siedzi, że jest takie negatywne. Poczekaj, poczekaj, sama to y, odkryję, co się stało. Y, stresujesz się, czy będzie kartkówka. Dobrze, nie będzie, jeżeli tak się bardzo stresuje. W mojej klasie nie może być negatywnej energii. Ja. Dobrze. W podstawie programowej jest napisane, żebyście śpiewali piosenki Przyszłowali pod okienko, jakieś tam bzdety.
To nie na czasie, jak wiecie. Zaśpiewamy sobie dzisiaj Temperatura. Dobrze, a więc ja zacznę i się do mnie dołączycie, dobrze? <clears throat>
Temperatura jest pijana, no i buja się po klubach.
Śpiewajcie, śpiewajcie!
Temperatura, temperatura, tu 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 tu.
A czego nikt nie śpiewa? Przecież ja mówię wyraźnie. Ja śpiewam, wy się dołączacie. Czy to jest niejasne? Jasne! Ja po prostu nie wiem, co wasza głowa siedzi. To jest lekcja, a nie gadulstwo.
Dobrze. Julian, to jest tak obrzydliwe, nie dłubł w nosie. Dobrze. Kasia, ciszej pisz. Dobra, otwieramy książki na stronie Żaneta. Ciszej kaszel, albo nie rób tego w ogóle. Dobrze, otwieramy książeczki na stronie, że mówię której. Antoni, ciszej oddychaj. Jaka ta klasa jest denerwująca, w ogóle ta szkoła mnie denerwuje. Ja stąd idę po prostu.
A co wy siedzicie na innych miejscach? Proszę usiąść tak, jak na ostatniej lekcji. Ja nie zapamiętam waszych ich imion, jak będziecie siedzieli inaczej. No co to jest w ogóle? No jakieś nienormalna ta klasa.
Wiecie co, mi się nie chce prowadzić tej lekcji. Możecie iść do domu.
Przeczytajcie sobie y, dziady, Biblię, wszystko musicie przeczytać, a spokojnie przeczytajcie, wszystko będzie. Wszystko rozumiecie? Mam nadzieję, że wam się podobało, a jeżeli tak, to, to zostawiacie łapy w górę, subika, koniecznie dzwoneczki. Pa!